W tym filmie dowiesz się, jak możesz ocalić i ożywić swój związek, kierując się filozofią stoicką. Dowiesz się, jak za pomocą sekretnych technik, o których nikt nie wie, wprowadzić trwałe i pozytywne zmiany w swojej relacji. Bądź na bieżąco, aby poznać te sekrety i zmienić swój związek. Witaj, w tym filmie dowiesz się, jak możesz naprawić swoje relacje i jak filozofia stoicka może Ci pomóc w tym procesie. Zaproponujemy strategie, które wzmocnią Twój związek i zapewnią trwałe szczęście. Dla tych, którzy chcą coś zmienić w swoich relacjach, jesteśmy gotowi wesprzeć Cię naszą wiedzą. Zacznijmy na nowo kształtować Twoją relację z tymi cennymi informacjami. Część 1. Poznaj siebie jako pierwszy krok. Wiele trudności, jakie napotykamy w naszych związkach, wynika z braku zrozumienia siebie i własnych potrzeb. Pierwszym i być może najważniejszym krokiem w procesie naprawy relacji jest głębokie poznanie siebie. Jak zatem filozofia stoicka może kierować tym procesem? Stoicy uczą, że powinniśmy skupiać się na naszym świecie wewnętrznym, a nie na świecie zewnętrznym. Zrozumienie własnego wewnętrznego świata pozwala nam lepiej zarządzać naszymi emocjami, myślami i reakcjami. Dzięki temu stajemy się bardziej świadomymi i opanowanymi jednostkami. Nieporozumienia i nieporozumienia, które często zdarzają się w związkach, często są wynikiem naszych reakcji emocjonalnych. Jeśli zrozumiemy siebie i dlaczego reagujemy w określony sposób, będziemy mieli moc kontrolowania tych reakcji. Rzeczy do zrobienia w tym procesie obejmują prowadzenie dziennika, medytację i ciągłe zadawanie sobie pytań. Praktyki te pozwalają nam lepiej poznać siebie i poprawić dialog, jaki prowadzimy w naszym wewnętrznym świecie. Kiedy wniesiemy większą świadomość do naszych własnych wewnętrznych doświadczeń, możemy być również bardziej wyrozumiali i cierpliwi w naszych związkach. Rozdział 2. Świadomość emocjonalna, siła spokoju. Wiele problemów w związkach jest bezpośrednim skutkiem naszych reakcji emocjonalnych. Emocje takie jak złość, zazdrość czy rozczarowanie mogą mieć niszczycielski wpływ na relacje. W jaki sposób filozofia stoicka może pomóc nam przezwyciężyć te emocje? W tym odcinku odkryjemy moc zdobywania świadomości emocjonalnej i spokoju. Świadomość emocjonalna to nasza zdolność rozpoznawania i rozumienia naszych emocji. Stoicy zachęcają do introspekcji i obiektywnego myślenia, aby uświadomić sobie nasze reakcje emocjonalne i zarządzać nimi. Dzięki temu możemy zauważyć nasze automatyczne reakcje na sytuację lub osobę i zmienić sposób, w jaki reagujemy. Świadomość emocjonalna pozwala nam żyć w ciszy i spokoju. Jednym ze sposobów rozwijania świadomości emocjonalnej jest rozpoznawanie wyzwalaczy emocjonalnych w naszym codziennym życiu. Identyfikacja sytuacji, które sprawiają, że jesteś zły, smutny lub niespokojny, pomaga nam opracować bardziej uważne podejście do tych emocji. Dodatkowo zrozumienie źródła naszych emocji pozwala nam radzić sobie z nimi w zdrowszy sposób.
Filozofia stoicka zaleca, abyśmy nie tłumili emocji, ale raczej je rozumieli i odpowiednio wyrażali. Pomaga nam to w bardziej przejrzystej i otwartej komunikacji w naszych relacjach. Wzajemne zrozumienie i empatia są podstawą zdrowych relacji. Kiedy wiemy więcej o własnym stanie emocjonalnym, możemy być bardziej wrażliwi i rozumieć emocje naszego partnera. Rozdział 3. Sztuka komunikacji, poza słowami. Skuteczna komunikacja jest podstawą zdrowych i silnych relacji. Jednak komunikacja to nie tylko słowa, język ciała, intonacja i świadomość emocjonalna są tak samo ważne jak słowa. Filozofia stoicka oferuje sposoby na ustanowienie głębszych i bardziej znaczących połączeń w komunikacji. W tym rozdziale dowiesz się, jak opanować sztukę komunikacji. Stoicy wierzą, że otwarta i szczera komunikacja jest kluczem do rozwiązywania konfliktów w związkach. Szczerość w komunikacji wymaga szczerości zarówno wobec siebie, jak i partnera. Minimalizuje to nieporozumienia i wzmacnia zaufanie. Bycie jasnym i otwartym w komunikacji pozwala drugiej osobie poprawnie cię zrozumieć, a także ułatwia ci zrozumienie jej uczuć i myśli. Ponadto empatia odgrywa dużą rolę w komunikacji. Zrozumienie punktu widzenia drugiej osoby i odczucie jej stanu emocjonalnego sprawia, że komunikacja jest głębsza i bardziej znacząca. Empatia nie ogranicza się do komunikacji werbalnej, język ciała i gesty również odzwierciedlają podejście empatyczne. Uważne słuchanie tego, co mówi twój partner i prawdziwe skupienie się na tym, jest podstawą empatycznej komunikacji. W filozofii stoickiej ważne miejsce zajmuje także unikanie osądów i przyjęcie obiektywnego podejścia. Unikanie osądów lub oskarżeń podczas kłótni zapobiega eskalacji konfliktów. Zamiast tego przyjęcie podejścia opartego na wzajemnym zrozumieniu i nastawieniu na rozwiązania zwiększa harmonię i spokój w relacjach. Opanowanie sztuki komunikacji gwarantuje, że wasz związek będzie solidny i trwały. Możesz nawiązać głębsze więzi ze swoim partnerem i skuteczniej rozwiązywać problemy w związku. Aby poprawić swoje umiejętności komunikacyjne, stale ćwicz i włączaj stoickie zasady do swojego codziennego życia. W ten sposób możesz wzmocnić swój związek i nawiązać zdrowszą komunikację. Rozdział 4. Przebaczenie i akceptacja. W związkach od czasu do czasu popełniane są błędy i doświadczane są zranione uczucia. W tym przypadku przebaczenie i akceptacja mają kluczowe znaczenie dla naprawy i wzmocnienia relacji. Filozofia stoicka oferuje głęboki wgląd w miejsce i znaczenie przebaczenia i akceptacji w związkach. W tym odcinku będziemy odkrywać moc przebaczenia i akceptacji. Stoicy akceptują fakt, że błędy i niedoskonałości są nieodłączną częścią życia. Ludzie nie są idealni i każdemu zdarza się czasem popełnić błąd. Przebaczenie tych błędów w związkach jest kluczem do uwolnienia się od obciążeń emocjonalnych i pójścia naprzód. Przebaczenie oznacza uwolnienie nie tylko drugiej osoby, ale także siebie.
Dzięki temu możesz skupić się na przyszłości bez rozpamiętywania przeszłości. Chcesz dowiedzieć się bardziej szczegółowo, jak zdobywać zaufanie w relacjach i jak ważny jest ten proces? Sprawdź nasz artykuł szczegółowo omawiający tematy poruszane w naszym filmie. Aby uzyskać dostęp do artykułu, kliknij link w komentarzu. Akceptacja oznacza akceptację sytuacji i ludzi takimi, jakie są. Akceptacja wad i błędów partnera pozwala zachować więcej zrozumienia i cierpliwości w związku. Filozofia stoicka zaleca akceptację rzeczy, na które nie mamy wpływu, i skupienie się na tym, co możemy kontrolować. Taka perspektywa pozwala łatwiej pokonywać trudności w relacjach. Przebaczenie i akceptacja również zwiększają twój spokój ducha. Bycie obciążonym emocjonalnie negatywnie wpływa zarówno na ciebie, jak i na twój związek. Praktyka przebaczenia i akceptacji pomaga zachować równowagę emocjonalną i stworzyć zdrowsze środowisko w związku. Proces ten pozwala obu stronom uzdrowić emocje i odbudować relacje. Rozdział 5. Znajdowanie wspólnej płaszczyzny, elastyczność i zdolność adaptacji. Konflikty i różnice są nieuniknione w związkach, ale sytuacje te można również postrzegać jako szansę na wzmocnienie relacji. Znalezienie wspólnej płaszczyzny porozumienia wymaga elastyczności i możliwości dostosowania się. W tej części omówimy znaczenie elastyczności i harmonii w związkach oraz to, w jaki sposób filozofia stoicka może kierować tą kwestią. Filozofia stoicka postrzega elastyczność i zdolność adaptacji jako ważną cnotę w radzeniu sobie z trudnościami i utrzymywaniu relacji. Elastyczność polega na zrównoważeniu otwartości na potrzeby i perspektywy partnera z własnymi potrzebami i oczekiwaniami. Elastyczność to umiejętność działania w zależności od sytuacji, zamiast trzymania się sztywnych zasad i oczekiwań. Dzięki temu wasza relacja będzie dynamiczna i adaptacyjna. Harmonia w relacjach rozwija się w oparciu o wzajemne zrozumienie i szacunek. Znalezienie wspólnej ścieżki z partnerem oznacza stworzenie rozwiązań zapewniających satysfakcję obu stron. W tym procesie ważne jest, aby obie strony mogły wyrazić swoje uczucia i myśli. Znalezienie wspólnych rozwiązań tworzy relację, w której obie strony są zadowolone i czują się docenione. Empatia odgrywa dużą rolę w procesie adaptacji. Zrozumienie perspektywy partnera i uwzględnienie jego potrzeb zwiększa harmonię w związku. Stoicy twierdzą, że empatia i zrozumienie są kluczem do rozwiązywania konfliktów w związkach. Zrozumienie stanu emocjonalnego i perspektywy drugiej osoby ułatwia rozwiązywanie konfliktów i tworzy większą harmonię w związku. Nauka elastyczności i adaptacji pomaga w bardziej konstruktywnym radzeniu sobie z konfliktami i nieporozumieniami w związku. Elastyczność i adaptacja wymagają wzajemnych poświęceń i współpracy.
Proces ten tworzy środowisko, w którym obie strony czują, że wnoszą swój wkład w relacje i wspierają się nawzajem. Znalezienie wspólnej płaszczyzny porozumienia wymaga także perspektywy długoterminowej. Zamiast skupiać się na przejściowych problemach, ważne jest, aby skupić się na długoterminowym zdrowiu i szczęściu w związku. Filozofia stoicka podkreśla wagę myślenia długoterminowego i uwzględnienia przyszłego szczęścia. Ta perspektywa pomoże Ci zachować większą cierpliwość i zrozumienie w swoim związku. Rozdział 6. Odbudowa na mocnych fundamentach. Problemy i trudności w związkach mogą czasem wstrząsnąć fundamentami związku. Jednak te wyzwania są także okazją do odbudowania relacji i zbudowania jej na mocniejszych fundamentach. W tej części sprawdzimy, jak możesz odbudować swój związek i jak filozofia stoicka może Cię poprowadzić w tym procesie. Stoicy wierzą, że trudności i przeszkody są szansami. Problemy, które napotykasz w swoim związku, są w rzeczywistości lekcjami, które wzmocnią Twój związek. Pierwszym krokiem jest uznanie tych problemów i wyzwań oraz wyciągnięcie z nich wniosków. W tym procesie możesz uczyć się na błędach z przeszłości i podejmować bardziej świadome i ostrożne kroki w przyszłości. Odbudowa na mocnych fundamentach oznacza odbudowanie otwartej komunikacji, zaufania i zrozumienia w związku. Aby wzmocnić fundamenty swojego związku, ważna jest szczera i szczera komunikacja z partnerem. Jasne wyrażanie wzajemnych oczekiwań i potrzeb zapobiega nieporozumieniom i rozczarowaniom. W tym procesie ogromne znaczenie ma cierpliwość i wyrozumiałość, jak uczy filozofia stoicka. Zaufanie jest podstawą każdego związku. Odbudowa zaufania może zająć trochę czasu, ale wysiłek ten sprawi, że twój związek będzie zbudowany na solidnych fundamentach. Aby zbudować zaufanie, obie strony muszą dotrzymywać obietnic oraz zachować uczciwość i otwartość. Odbudowa zaufania pozwala zbudować silniejszą więź poprzez przezwyciężenie błędów i urazów z przeszłości. Filozofia stoicka podkreśla wagę osiągnięcia wewnętrznego spokoju i równowagi emocjonalnej. Odbudowując swój związek, ważne jest, aby zachować wewnętrzny spokój i równowagę emocjonalną. Pomoże Ci to spokojniej i świadomie radzić sobie z konfliktami i trudnościami w związku. Wewnętrzny spokój zwiększa harmonię i zrozumienie w waszym związku. Wreszcie ważne jest również wspólne spędzanie czasu i wyznaczanie wspólnych celów w celu odbudowania relacji. Wspólne cele sprawiają, że wasza relacja staje się bardziej znacząca i ukierunkowana. Działania związane z partnerem, ustalanie wspólnych zainteresowań i celów wzmacniają więź w waszym związku. W tym procesie, pod przewodnictwem stoickich zasad, możesz postawić swój związek na silniejszym i szczęśliwszym fundamencie.
Relacja odbudowana na mocnych fundamentach opiera się na wzajemnym szacunku, miłości i zrozumieniu. Filozofia stoicka pomoże Ci stworzyć większą harmonię i szczęście w związku, prowadząc Cię przez ten proces. Odbudowa relacji jest możliwa przy długoterminowej perspektywie, cierpliwości i wysiłku. Rozdział 7. Wspólny rozwój, wspólne cele i wartości. Podstawą zdrowego i długotrwałego związku jest wspólny rozwój i dążenie do wspólnych celów. W tym rozdziale zbadamy, w jaki sposób wspólne wzrastanie i tworzenie wspólnych wartości zwiększa siłę relacji i rolę filozofii stoickiej w tym procesie. Wspólny rozwój oznacza rozwój zarówno indywidualny, jak i jako para. Szacunek do rozwoju osobistego i celów obu stron w relacji wzmacnia relacje. Stoicy podkreślają znaczenie rozwoju osobistego i argumentują, że jednostka powinna realizować swój własny potencjał. Wspieranie celów partnera, zachęcanie do jego rozwoju i świętowanie jego sukcesów zwiększa głębię i znaczenie waszego związku. Wyznaczanie wspólnych celów nadaje kierunek i cel waszemu związkowi. Cele te mogą obejmować zarówno małe codzienne cele, jak i plany długoterminowe. Na przykład wspólne podejmowanie nowych zainteresowań, planowanie podróży lub wyznaczanie celów finansowych. W tym procesie wzajemne motywowanie się i wspieranie sprawia, że wasze relacje stają się bardziej harmonijne i silniejsze. Tworzenie wspólnych wartości wzmacnia także fundamenty relacji. Wspólne wartości to przekonania, zasady i filozofie życia, które podzielacie jako para. Wartości te kierują decyzjami i zachowaniami w związku. Filozofia stoicka podkreśla wagę takich wartości jak uczciwość, lojalność, empatia i sprawiedliwość. Relacja zbudowana na tych wartościach będzie bardziej znacząca i głębsza. Wspólny rozwój i wyznaczanie wspólnych celów powoduje ciągłe innowacje i emocje w waszym związku. Zapobiega to monotonii i rutynie. Dzielenie się nowymi doświadczeniami i wspólne uczenie się nowych rzeczy podtrzymuje wasz związek przy życiu i wzmacnia waszą więź. Filozofia stoicka opowiada się za koniecznością uczynienia każdej chwili życia świadomą i wartościową. Dzięki tej świadomości możesz uczynić każdą chwilę w swoim związku bardziej znaczącą i wartościową. Wreszcie wspólny rozwój obejmuje także wspólne zmaganie się z wyzwaniami. Wspólne stawianie czoła wyzwaniom i przeszkodom, jakie niesie ze sobą życie, czyni wasz związek silniejszym i bardziej odpornym. W tym procesie wzajemne wspieranie się i wspólne szukanie rozwiązań sprawia, że wasza relacja staje się silniejsza i trwalsza. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu. W tym filmie odkrywamy, jak możesz naprawić swoje relacje i zbudować silniejszą więź, kierując się filozofią stoicką. Jeśli te informacje okazały się dla Ciebie przydatne, nie zapomnij polubić naszego filmu i zasubskrybować nasz kanał. Możesz włączyć dzwonek powiadomień, aby otrzymywać informacje o naszych nowych filmach. Możesz także przyczynić się do rozwoju naszej społeczności, dzieląc się z nami swoimi komentarzami i przemyśleniami poniżej. Jeśli masz pytania lub sugestie dotyczące filmów, chętnie je usłyszymy.
Do zobaczenia w kolejnym filmie, życzymy zdrowych i szczęśliwych relacji. Do widzenia!